drugiego listopada dwa tysiące dwudziestego roku, oddział czterysta trzydziesty szósty F. Miejsce rębni w wykonaniu leśniczego. Miejsce draństwa w wykonaniu leśniczego. Bardzo proszę, to gniazdo. Gniazdo jodłowe. Proszę spojrzeć na te jodły. Suche jodły to nie efekt obecnych czyszczeń, które dla niepoznaki leśniczy wykonuje w tych gniazdach, ponieważ tam głębiej w lesie, gdzie jeszcze nie sięgnęła jego łapa, jeśli chodzi o pozyskanie, proszę Państwa, tam nie robił czyszczeń leśniczy, tam jodła rośnie co sześćdziesiąt centymetrów. Tutaj, jak widzimy, tu gdzie wyłamał owymi brzozami, dębami pół gniazda, tutaj robi czyszczenia. Teraz od oka jakieś zabiegi od pieprza, bo to inaczej nazwać nie można. To, co się tutaj dzieje, to ewidentne draństwo. Dziadostwo w najwyższym wydaniu przez wykonaniu tego leśniczego. Bardzo proszę, tutaj powinna rosnąć jodła. Leży pod spodem, w tych tutaj chabrach, w tych dębach przygnieciona. Ja to już pokazywałem, ale przecież tych miejsc jest i tak wiele, że na każdy raz wchodzę w następne, kolejne. Bardzo proszę. To się stało przy czyszczeniach? Nie. To się stało przy okazji pozyskania. Panie leśniczy, puściłeś pan draństwa do lasu. Podobna sytuacja jest po drugiej stronie. Gniazdo szerokie na osiem metrów i jeszcze w niego jest puszczony, yy, puszczona osika. Tam dalej sytuacja jest jeszcze gorsza, bo dopiero tam co byłem, ale już nie będę wracał, bo deszcz leje, więc mam dość tego chodzenia. To tutaj leśniczy, wspaniały leśniczy tegoż wspaniałego leśnictwa i nadleśnictwa Kraśnik wyciął dwustuletnie sosny. Tutaj, proszę Państwa, jak ścinał dęba, to trzeba było puścić gałęzie z tego dęba do gniazda, czy z tego, czy innego, nieważne z którego, ważne jest, co się tutaj dzieje w tymże leśnictwie i jakie tutaj straty powoduje leśniczy, który yy, zamiast robić to z wyczuciem, takie pozyskanie, to po prostu puszcza w gniazdo kolejne drzewa. Niszczy to, co poprzednik jego posadził, co ktoś z takim, e, no, głupotą to nie spietyzmem, bo po prostu wyhodowali, co wyhodowali. Widać, że gniazda też mają tu powierzchnię śmiesznie małą, bo raptem dwóch, trzech arów, co niektóre. Widać też, że poprzednik pana obecnego tutaj leśniczego się tu specjalnie nie przejął tą robotą. Ja tutaj, że tak powiem, byłem. Ja tutaj pracowałem zarówno z jednym, jak i z drugim. W dwa tysiące ósmym roku Za to, że nie podobały mi się pewne historie, zostałem przeniesiony do sąsiedniego leśnictwa w dwa tysiące szesnastym roku. Pożegnano mnie z lasami. Może właśnie, albo przede wszystkim, bo nie podobały mi się pewne historie. Bardzo proszę, to też mi się nie podoba. Dlatego teraz nie pracuję pewnie w tym. Proszę bardzo, to jest yy, ofiara działań leśniczego. Te jodły, to wszystko połamane, bo tutaj sobie puścił leśniczy dęba do środka. Jak się ktoś temu bardzo przyjrzy, to tam będzie jeszcze widział gałęzie nawet od tego dęba w środku i cały szereg innego badziejstwa. Teraz to leśniczy wycina, udaje, że czyszczenie robi. To jest ewidentne kłamstwo. Leśniczy jest kłamcą, który potrafi po prostu, zresztą yy, znany z tego, że potrafi szczuć jednych na drugich, że potrafi yy, budować taką właśnie atmosferę yy, wrogości pomiędzy yy, pracownikami, zresztą nie tylko pracownikami, bo leśniczy się prócz lasów państwowych, gdzie yy, nie ma czasu na państwowe lasy, udziela dodatkowo jeszcze społecznie w różnych to organizacjach, jest członkiem Związku Zawodowego Leśników, przepraszam, przewodniczącym, był członkiem Zawodowego Leś-, Związku Zawodowego Leśników, który to swego czasu, gdy zwalniano mnie z pracy, kiedy napisałem do owego związku, żeby mnie związek wziął w obronę, nawet nie raczył mi odpowiedzieć, a szczytnym celem związków, jak zresztą z motto owego związku wynika, jest troska o byt członków związków i ich rodzin. Ja członkiem związku byłem od lat trzydziestu, moja rodzina nie była i dlatego może mnie tak potraktowano. Po prostu olano moją sprawę, uznając, że skoro nadleśniczy mnie zwolnił z leśniczym razem, to widać mieli ku temu słuszne powody. Bardzo proszę, gniazdo, które ma szerokość dosłownie paru kroków. I co jeszcze ciekawego, bardzo proszę, jeden, jedna z osik, którą tu leśniczy zostawił wcześniej, bo nie wyciął tak jak powinno być, teraz poleciała w to gniazdo, wyłamała kolejne drzewa. Winą za to można obarczyć jedynie leśniczego, no bo kto zostawia na otwartej powierzchni takie dziadowskie osiki? Przecież tu pracują ludzie i ci ludzie tutaj sprzątają gałęzie i taka osika może kiedyś któremuś spaść na beret i co wtedy będzie? Nic nie będzie. Leśniczy uzna, że po chuj on tam wszedł, ten ktoś, kto tutaj robi. Po prostu cisnął się na usta słowa może niecenzuralne, słowa, których nie powinno się używać, ale jakżeż można inaczej, chodząc po tym lesie, a jestem tutaj któryś raz z kolei, I widząc cały czas to samo, ten bezmiar dziadostwa i to udawanie leśniczego, to cyganienie takie właśnie w oczy, że on tutaj się stara, on tu czyszczenia robi. Jak mówię, chwilę temu byłem tam głębiej w lesie, nikt tam niczego nie czyścił, to jest to samo wydzielenie. Tam też są gniazda jodłowe. Gniazda jodłowe, które mają szerokość sześciu metrów, siedmiu. Pożal się, Panie Boże, nad takimi gniazdami, nad takimi leśniczymi. Ale cóż zrobić? Cóż pan zrobisz, panie? Nic. Więc jestem ciekawy, jak tutaj się leśniczy obrządzi z tym sprzątaniem. Mamy dzisiaj drugiego listopada. Czy podobnie jak w roku ubiegłym nie wyrobi się leśniczy? No dlaczego miałby się wyrobić, skoro on w tym roku zrobił etat czyszczeń, yy, rozgrodził płotów i Bóg wie jakich prac jeszcze poczynił za dziesięciolecia całe. Nie wiem, jak to się działo, na podstawie jakiego wniosku leśniczy wszystkie te prace zrobił. Jestem ciekawy, jak to pan nadleśniczy yy, wygospodarował pieniądze na te cele, bo wiem, że zawsze najpierw był wniosek zatwierdzony przez nadleśnictwo, dopiero na drugi rok było coś, co się na podstawie tego wniosku robiło. Tu sytuacje są dziwne. Tu się robi na gorąco. Od przykładem niech będzie oddział czterysta dwudziesty trzeci, gdzie w tej chwili po jednym z moich ostatnich bodajże, bodajże filmów tyczących padłej, tyczącej filmów tyczącego zagryzionej przez psy sarny, pan nadleśniczy wydał polecenie rozgradzania kolejnych gniazd, gniazd, które są ogrodzone w środku ogrodzonej większej powierzchni. Takie gniazda w gniazdach. Więc wydano taką dyrektywę i przed tymi świętami panowie Zule poszli tam, pościągali siatkę ze słupków, pościelali ją na trawie wzdłuż i siatkę tak zostawili po to, żeby teraz, jak będzie tam coś biegło, to miało problem, że będzie musiało biegać po rozłożonej siatce. No, debilizm y, tych ludzi sięga już granic y, wytrzymałości, y, rozumowania, postrzegania przez normalnego człowieka. Dlatego nie wiem, czym to się w końcu skończy. Bardzo proszę, to jest pierwszy, drugi listopada. To rębnia, którą leśniczy rozpoczął wiosną tego roku. Trwa tyle czasu. W międzyczasie leśniczy leśnictwa Rudki Krzysztof Czachur prowadził takich pozycji kilka. Jednocześnie tnąc dwie, trzy rębnie, kilka trzebieży. Wszystkie one są niezakończone. Wszędzie jest jednakowa sytuacja. Wszędzie jest taki właśnie muł i, błęd, i, błęd, i mętna woda. Bo w takim właśnie mule, w takiej właśnie mętnej wodzie najlepiej biorą ryby i nie tylko. No w końcu to jedynie jest po to robione, żeby nie można było tego nijak ogarnąć. Przecież to powoduje, że nie wiadomo, co się dzieje w tym lesie i z tym drewnem. Gdyby ktokolwiek chciał sprawdzić, jakie tu są różnice pomiędzy szacunkami i tym, co rzeczywiście leśniczy pozyska, pozyskał, to sprawa może być wcale nie śmieszna. Generalnie to tutaj nic nie jest śmieszne. Śmieszna jest jedynie ta sosna, którą tu zostawił leśniczy na urągowisko nam wszystkim. To sosna jedna z wielu, z kilkudziesięciu dwustuletnich sosen, które w tym miejscu rosły i które leśniczy, które leśniczy w majestacie prawa, za zgodą nadleśniczego Nadleśnictwa Kraśnik wyciął w tym roku do cna. Tam zostało głęboko w lesie kilka sztuk i nie wiadomo, co jeszcze z nimi będzie. W każdym razie, ale zostawił tam kilka osik, kilka brzus, tam też kilka osik, część już wiatr przewrócił. Czy to jest gospodarka? Czy tak to powinno wyglądać? Nie powinno, ale tak wygląda. Czy to jest dowód, kolejny dowód, ja o czym mówiłem na jednym z moich filmów, dowód, jak leśniczy odświeża drewno. Bardzo proszę. Tu widać stare drewno. Widać, że drewno młodsze też sine, ale już nie takie stare. Proszę Państwa, dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że drewno leży w lesie całymi miesiącami od pozyskania i ulega deprecjacji. Potem, kiedy przychodzi czas odbiórki, cwaniak leśniczy bierze pilarza i przecina owo drewno, robiąc z niego, z niego drewno świeższe. Widać różnicę pomiędzy tamtym a tym. Ja to kiedyś przekręcałem, więc teraz może być sytuacja odwrotna. Więc to niczemu innego nie, niczemu nie służy. Tu nie było żadnych wad technicznych, które powodowały odcięcie plastra, bo czasem tak bywa. To było jedynie odświeżenie. Ja takich sytuacji nakręciłem kilka, gdzie leśniczy całą sosnę długą na dwadzieścia parę metrów w ten sposób odświeżał, bo leżała w lesie od nie wiadomo kiedy do nie wiadomo kąt. Różne hece w tym lesie widziałem, różne hece sfilmowałem. Oczywiście nie spotkało to się ze specjalnym zrozumieniem ze strony pracowników Nadleśnictwa Kraśnik, ale to niby i dlaczego miałoby się spotkać? W końcu y, są stroną w tym wszystkim, nie tak, że są stroną, są udziałowcami tego dziadostwa, które tutaj leśniczy popełnia. Bardzo proszę, jeśli chodzi jeszcze o palenie ognisk, jedno ognisko, proszę Państwa, drugie ognisko, proszę Państwa, zróbmy to na kroki może, co?
Jeden, dwa, trzy, cztery. Trzecie ognisko. Wrócimy się. Jeden, dwa, czwarte, trzecie ognisko. I tutaj czwarte ognisko. Cztery ogniska na powierzchni jednego ara, bo to więcej nie ma jak dziesięć na dziesięć centymetrów. Cała ta, cała ta, ta, ta powierzchnia. Cztery, pięć ognisk na takim dos-, dosłownie kawałeczku. I idziemy dalej. Cały jeden wielki. Przecież w, w miejscu, gdzie się spaliło ileś metrów sześciennych, przestrzennych gałęzi, to nie, nie będzie rosło nic, nie, to nie będzie rosło nic, nie przeżyło w tej glebie nic na głębokość kilkunastu, kilkudziesięciu centymetrów. Przecież tam był jeden wielki żar. I po co to? Po jaką cholerę leśniczy pali tyle ognisk? Jeśli już, niech paliłby tego mniej, a nie co metr to następne. I przede wszystkim jeszcze jedno, przecież są inne możliwości, jeśli chodzi o gałęzie, tylko za to trzeba płacić. Tu się nie płaci, tu się spala to wszystko, bo jest taniej, bo jest cwano, bo się można po prostu dorobić na tym, że się nie pali gałęzi. Yy, że się pali gałęzie, zamiast ich na przykład yy, zeząbkować albo zrobić z nimi co innego. Bardzo proszę jeszcze raz co do tych ognisk. Niech się szanowni Państwo przypatrzą. Ja nie wiem, czy to będzie widać, bo to już kamera zaciapana deszczem, nie wiem jak tam z drugiej strony, a już nie będę zaglądał. Chcę wyjść stąd i tylko y, pokazać jeszcze na koniec te właśnie ogniska. To jak być nie powinno, a jest tutaj. Widzę, że leśniczy gość, który to sprzątał, już pozbierał swoje gałęzie, pozabierał większość do domu. No, co do tej pozostałej części zobaczymy. Tu oczywiście leśniczemu się taki kawałek został dębowy, piękny, gruby, leży sobie, leży, bo co to tam, się go kiedyś sprzątnie e, koło samej drogi. Ciekawy, bo akurat taki z taką właśnie dziuplą w środku. No i tych gałęzi. Proszę bardzo, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć ognisk. Długie to będzie na metrów, może dziesięć, szerokie na dziesięć. dziewięć ognisk. No i to, co y, mówiłem wcześniej o tym y, zwalonym w uprawę y, drzewie, drewnie. Tu kolejne takie drzewa usuwa się najpierw. Pilarz, wchodząc na powierzchnię, usuwa wszelkie drzewa szkodliwe, zagrażające jemu. Tu niestety u leśniczego Czachura takie drzewa, które zagrażają pilarzowi, wiszą na sąsiednich drzewach lub stoją tak jak to koło samisieńkiej drogi, koło ścieżki rowerowej, którą to ścieżką chodzą ludzie i zwiedzają to dziadostwo, które tutaj leśniczy im pokazuje. Więc coś tu jest nie tak. Tu wiele rzeczy jest nie tak, no ale to, co się tyczy tego akurat lasu też.